Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Tworzę mapkę Escape, w której to tworzymy mapkę Escape. I dzisiaj będzie troszkę krócej, dlatego że dzisiaj akurat mam trochę mniej czasu, ponieważ, a jakby to ująć, przeprowadzam rozmowę z budowniczymi. Mamy taką konferencję, żeby mniej więcej e, wiedzieli co, jak będzie wyglądała ta seria, co mają budować i tak dalej. Także już prawie pewne jest, że ta grupa będzie mi pomagała, jednak jeszcze może nie będę mówić, co to jest. Nagram o tym na pewno specjalny odcinek, który niedługo powinien się pojawić. E, ale przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj chciałem wam przedstawić to, co znajduje się teraz za moimi plecami, a mianowicie ruchome piaski. System ruchomych piasków, który w mapie zostanie wykorzystany, co prawda pewnie nie w pierwszym rozdziale, ale gdzieś dopiero w drugim, w jakiejś dżungli i tak dalej. Ale myślę, że warto ten system już tutaj mieć, tak żeby po prostu móc go zawsze wkleić i w dowolnym momencie wykorzystać. Tak jak widzicie, system nie zajmuje jakieś strasznie dużo miejsca, bo jest to tak naprawdę zegarek i jeden do niego podpięty command block. Także jest to system naprawdę prosty. I ci, którzy już od dłuższego czasu są na moim kanale, prawdopodobnie pamiętają, że kiedyś w serii Redstone nie gryzie zrobiłem już podobny mechanizm. Zrobiłem mechanizm ruchomych piasków. Ten jednak działa o wiele lepiej, dlatego że wtedy był to po prostu mechanizm, który teleportował wszystkich graczy od określonego punktu w jakimś tam promieniu jeden klocek w dół, a teraz działa to w ten sposób, że teleportuje gracza w dół jedynie wtedy, kiedy znajduje się rzeczywiście na piaskach. I to nie na byle jakich piaskach, ale na piaskach, które są piaskami ruchomymi. Także tutaj mamy takie piaski. Teraz system jest wyłączony, także tak jak widzicie, mogę sobie tutaj bez problemu potem chodzić. Jeśli jednak włączę zegarek, no to w momencie, kiedy wejdę na piaski, zostanę w nie wciągnięty i powoli zacznę spadać ku swojej śmierci. No a kiedy zejdę na sam dół, no to oczywiście umrę, co zresztą mogę wam zaprezentować, zmieniając game mode na survival. Także w momencie, kiedy moja głowa znajdzie się pod powierzchnią piasku, no to zaczynamy otrzymywać obrażenia, no i w końcu umrzemy. Także tak działają właśnie te ruchome piaski. Pytanie tylko, jak to jest zrobione. Już wam pokazuję. <laughs> Tak naprawdę nie jest to trudny system, bo tak jak widzicie, wymaga tak naprawdę no jedynie jednego command blocka, jednej komendy. Eee, no i oprócz tej jednej komendy wymaga też armor standa. Armor standa, który jest tak naprawdę tutaj jedynie znacznikiem. Znacznikiem, że piasek w okręgu dziesięciu, tak przynajmniej ustaliłem, dziesięciu kratek od tego armor standa będzie piaskiem, który zapada gracza. Ten radius można zawsze zmieniać, ale lepiej go dać mniejszym, dlatego że e, później mogą być problemy, jeśli chodzi o, nie wiem, robienie jedynie jakichś mniejszych pól tego piasku, albo e, lagi mogą się pojawić, jeśli będzie zbyt dużo bloków testowanych i tak dalej, i tak dalej.
Najlepiej właśnie, myślę, zrobić w ten sposób. No i mamy tego armor standa. Armor stand, który ma specjalną nazwę, tej nazwy niestety teraz nie widzimy, ale zaraz wam pokażę, jak dokładnie wygląda komenda, którą go przyzywamy. E, to jest armor stand, który ma specjalną nazwę ruchome piaski. Jest niewidzialny, niezniszczalny, nie podlega grawitacji i ma wyłączone wszystkie sloty, tak żeby nie można było w żaden sposób z nim, e, nie wiem, jakoś ingerować, e, żadnej interakcji z nim przeprowadzić. Także jest sobie tutaj ten armor stand i w momencie, kiedy znajdziemy się w dziesięciu, w, w promieniu dziesięciu kratek od tego armor standa, wykonywana jest komenda. Także mamy komendę execute, to jest taka jakby podwójna komenda execute, ponieważ mamy komendę execute wykonywaną na armor standzie, no w tym przypadku jakimkolwiek entity o nazwie ruchome piaski, ale aktualnie jest tylko armor stand o takiej nazwie, czyli wszystkie armor standy, które będą nazwane ruchome piaski, na nich będzie wykonywana ta komenda. A będzie to wykonywana komenda kolejna execute, która ma na wszystkich graczach w promieniu dziesięciu kratek od tego armor standa wykonać, e, sprawdzić jakby, czy mają pod sobą piasek o wartości zero, czyli ten zwykły piasek. Wartość jeden to jest chyba że ten pomarańczowy piasek, o ile dobrze pamiętam. Jest to specjalna komenda execute, ponieważ tak jak widzicie, tutaj jest e, ta komenda execute zwykła, a tutaj jest komenda execute z dodanym detect, czyli sprawdzająca, e, czy gdzieś znajduje się jakiś dany blok. No i w tym przypadku sprawdzamy, tak jak mówiłem, czy jeden blok pod nami znajduje się piasek. No i jeśli tak, no to wtedy teleportujemy po prostu najbliższego gracza, czyli tego gracza, na którym to było sprawdzane, o tam e, praktycznie jedną dziesiątą bloku w dół. I tutaj nie chodzi o to, żeby go przeteleportować jakoś strasznie nisko, ale jedynie by wszedł on jakby w blok, ponieważ e, kiedy na przykład teraz spróbowałbym się przeteleportować e, po prostu komendą jeden blok, e, jedną dziesiątą bloku relatywnie w dół, tak jak widzicie, spadnę na sam dół tego bloku. Zostanę jakby wciągnięty w dół, ponieważ nie mam już na czym się opierać. Spadnę na blok niżej i dopiero na nim będę stał. I tak samo działa to tutaj. Jeśli wejdę, zostanę teleportowany troszeczkę w dół, a następnie spadam, spadam niżej. Dlaczego jednak spadam tak powoli? To jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ tu pod spodem znajdują się pajęczyny. No i tak jak wiecie, kiedy wpadniemy w ten blok, opieramy się na tym bloku, no a kiedy wpadniemy w pajęczynę, no to kiedy się na niej opieramy, zaczynamy w nią powoli spadać. I tak samo działa to właśnie tutaj, że przepadamy jakby przez piasek, opieramy się na pajęczynach i zaczynamy powoli tonąć w y, ruchomych piaskach. Pokażę wam może jeszcze tylko szybko, e, jak wygląda ta komenda execute.
W momencie, kiedy wpiszemy sobie execute i naciśniemy Enter, wyjdzie nam to, w jaki sposób komenda może zostać wykonana. I tak jak widzicie, mamy tutaj dwie komendy. Mamy komendę execute entity X Y Z komenda oraz komendę execute entity X Y Z detect X Y Z block data i dopiero komenda. I w tym właśnie miejscu korzystamy z tej drugiej wersji tej komendy, gdzie możemy przetestować, czy jakiś blok znajduje się w jakiejś relatywnej odległości od gracza. I ta komenda jest dosyć ważna, ponieważ ja ją wykorzystuję też w innych systemach, które będą na tej mapie, także myślę, że nawet może i dobrze, że zrobiłem teraz odcinek właśnie o tych ruchomych piaskach. Także to było chyba na tyle, co chciałbym wam przekazać w tym odcinku. E, dużo więcej w tym systemie nie ma. Komendy, tak jak widzieliście, e, komenda, tak jak widzieliście, nie jest jakoś strasznie skomplikowana, nie jest długa, jest po prostu podwójną komendą execute z komendą teleportacji. Tutaj macie zegarek, który e, stawia w tym miejscu cały czas redstone blocka, także cały czas ten command block jest uruchomiony i tak naprawdę to tyle. Bardzo prosty, moim zdaniem, e, system. Także co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Ja nazywam się Przemek, no i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej czy innych serii. Cześć!